A my już jesteśmy na plaży w Guźni, gdzie już za chwilę rozpocznie się morsowanie dla WOŚP. Z nami tutaj taka przedstawiciele właściwie, bo to nie wszyscy, takiej sympatycznej ekipy Połamane Kije nazywają się i są z Łowicza. Panowie, morsujecie? Jak często to robicie?
No przynajmniej raz w tygodniu staramy się, a niekiedy udaje nam się częściej spotkać, zorganizować spotkanie, tak żeby po prostu się wymoczyć.
I co, zwykle tu morsujecie w Guźni?
Tak.
Tak?
Tutaj jest takie nasze główne zbiorowisko, ale też organizujemy różne jakieś tam wyjazdy, jeździmy na jakieś spotkania plenerowe i tak dalej. No, staramy się.
Co wam to daje?
No to daje energię. To jest rozwój endorfiny.
Endorfiny, <laughs> pozytywne endorfiny się uwalniają. <laughs>
Jak oceniacie dzisiejsze warunki do morsowania?
No jest tak słabo jest, no.
Słabo, nie ma lodu, nie ma mrozu, nie ma śniegu.
Tak jest, nie ma śniegu, no klimacik trochę taki jest nietypowo do normalnego morsowania, o.
Czyli wy lubicie takie ekstremalne morsowanie, krótko mówiąc.
Tak jest, tak jest.
Jak już morsować, to po prostu w lodowatej wodzie.
Oczywiście.
Mhm.
Oczywiście, oczywiście.
Ale rozumiem, że i tak dzisiaj wejdziecie do wody, bo cel jest szczytny.
No to jest podstawa. No. Tak jest.
<laughs> Spotykamy się dzisiaj tutaj, żeby wesprzeć finał WOŚP-u, prawda? No i powiedzcie panowie, czy to taka była dodatkowa motywacja, żeby się tutaj dzisiaj znaleźć?
Jak co roku, gramy z Jurkiem, nie ma, że nie.
Oczywiście.
Wspieramy, pomagamy, morsujemy, jak możemy.
Jak liczną ekipą tutaj dzisiaj jesteście?
Dzisiaj około 10 osób, no jednak nie wszyscy mogli z nami być, wiadomo, obowiązki, ale nikt nikogo nie zmusza. Kto chce, to przyjedzie.
Przygotowaliście jakieś ciekawe przebrania, żeby wziąć udział w konkursie na najlepiej przebranego morsa i morsicę? <laughs>
No.
Jest jeden, który gdzieś tam coś tam przygotował, ale to...
No ja również będę miał i wybieram na razie strój. Albo czerwony kapturek, albo straszny film.
Okej, jest ciekawie, ciekawie.
<laughs>
Oba stroje zapowiadają się bardzo interesująco. Ale myślę, że w tym wszystkim najbardziej chodzi o dobrą zabawę, prawda?
Oczywiście, oczywiście. To jest podstawa.
I tego wam życzę. Będziemy tutaj za chwilę obserwować wasze poczynania podczas wejścia do wody. Życzę dobrej zabawy. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękujemy.
Siema!
Pozdrawiamy.